Cześć, witajcie bardzo serdecznie w filmie, w którym omówimy mój pick em na Intel Extreme Masters Katowice dwa tysiące dziewiętnaście. Zanim do tego przejdziemy, chciałbym powiedzieć wam o kilku rzeczach związanych z newsami. Już wkrótce na moim kanale pojawi się druga bardzo znana polska marka, w ogóle nie ze świata gamingu ani bukmacherki, z którą stworzymy nowe esportowe intro. Wielu z was ostatnio pisało mi w komentarzach, że czas je wymienić albo kompletnie usunąć. Ja też zresztą myślę podobnie. Te obecne ma już swoje lata i dobrą decyzją byłoby je odświeżyć. Prócz tego, tak jak zresztą zaraz w tym filmie mogliście zobaczyć logo TotalBetu i kursy dostępne na ich stronie. Są oni oczywiście moim nowym sponsorem. Mam nadzieję, że forma, w której możecie zobaczyć reklamy w moich obecnych materiałach, jest mniej inwazyjna od dziesięciosekundowego intra. Dobra, ja już was nie męczę, nie lubicie długich wstępów, o czym często dajecie mi znać, więc e, przejdźmy do pick'emu. Już na samym początku moim faworytem do zakończenia fazy pretendentów z bezbłędnym wynikiem jest fnatic, który mimo sporych roszad w dwa tysiące osiemnastym roku nadal posiada trzech zawodników z ogromnym doświadczeniem na turniejach tej rangi. Nawiązuję tu do J W, Exista i Krimza. Jest to jedenasty major dla ex-reprezentanta N I P i czternasty dla trzonu Fnatyków, przez co wierzę w ich chłodne głowy. Gracze z takim doświadczeniem powinni sobie poradzić dość gładko, gdyż na debiutantów może spłynąć spora presja. Oczywiście nie musi, są to moje spekulacje i dlatego wybieram fnatic jako drużynę kończącą tę fazę z wynikiem trzech wygranych bez żadnej porażki. Moim następnym pikiem, nie powiem dość ryzykownym, jest Vitality, skład y, mocno bazujący na ZywOo. Gość ma tak dobre statystyki zarówno online, jak i offline. Jest niesamowicie skillowym graczem, który zna timingi przeciwnika, jakby czekał na niego patrząc na zegarek. Jeżeli dobrze wejdą w mecze i na swojej drodze nie spotkają fnatic, to swoją przygodę powinni zakończyć jako druga formacja z bezbłędnym wynikiem. A w zasadzie rozpocząć, no bo czeka ich jeszcze kolejna faza. Następne miejsce zajmuje N I P, które mimo raz lepszej, raz słabszej formy potrafi się jeszcze utrzymać majorów. Wątpię w ich zwycięstwo, czy to ze swoimi szwedzkimi konkurentami, czy to z Vitality. Fazę pretendentów zakończą mając na koncie jedną bądź dwie przegrane. Kolejny sukces pozwalający zakwalifikować się do następnej fazy odniesie Cloud nine grający z Zellsisem, ich nowym Eaglem. Spora część moich widzów obstawiła ich jako skład walczący o wynik trzy zero. Rozumiem, niektórych z was możecie być jeszcze nahypowani faktem, że zagrają nowym składem. Ja niestety nie wierzę w ich nowego kapitana. Mimo dobrych wyników na Elik nie sądzę, by podołali wszystkim swoim przeciwnikom, szczególnie gdy spotkania są w formacie best of one. Następnie N R G przez amerykańskiego minora przeszli bardzo gładko, nie tracąc żadnej mapy. Zarówno Bliss, jak i Ethan mieli najlepsze ratingi z całego minora, a nie zapominajmy jeszcze o Serku, który będzie grał na swoim rodzimym kontynencie. Bułgar może okazać się kluczem drużyny do wydostania się z fazy pretendentów. Trzy ostatnie sloty otrzymają składy budzące u mnie pewne wątpliwości: brazylijska Furia, fińskie ence i rosyjsko-ukraińskie vega squadron. Formacje te w sporej mierze mają potencjał, by przejść przez fazę pretendentów i dostać się wyżej. Vega niby nieraz udowadniała, że Ta konkretna faza to dla nich pikuś, przez to czas najwyższy, by to się skończyło. Ich ostatnie wyniki online są naprawdę słabe, przez to te miejsce Vegi, tak jak powiedziałem, jest pikiem, nad którym bym się raczej jeszcze raz zastanowił, lecz póki co zostawię go tam z sentymentu do ich osiągnięć z przeszłości. Nieraz popsuli mój pikiem, więc warto mieć ich przynajmniej na wszelki wypadek. Wybór ence i Furii jest uwarunkowany nieco inaczej, są to składy przynoszące naprawdę obiecujące rezultaty, mające w szeregach młode talenty, Xerato u Brazylijczyków i u Brazylijczyków i Sergiej u Finów. Jeżeli te dwie postacie zostaną odpowiednio poprowadzone przez tę fazę, to wierzę w ich sukces, chociaż nie obstawiałbym u nich bilansu lepszego niż trzy dwa, chociaż Finowie mogą okazać się zaskoczeniem. Alu posiada ogromne doświadczenie w turniejach międzynarodowych i kto wie, może akurat tym razem okaże się one przepisem na trzy jeden albo trzy zero. Jedną z dwóch najgorszych drużyn I E M Katowice dwa tysiące dziewiętnaście według mnie będzie Vici Gaming. Sporym sukcesem było zakwalifikowanie się na Majora, pokonując North, natomiast nie sądzę, by podołali jakiejkolwiek formacji spotkanej na swej drodze. Myślę, że u boku Greyhound albo Team Spirit może to być pierwszy skład żegnający się z Majorem. Żegnający się z Major-, z Majorem. Oni w przeciągu ostatnich miesiący, miesięcy online, jak i offline radzili sobie nie najlepiej, przegrywając z takimi formacjami jak Super Jimmy czy Gosu. Zwycięstwo z North według mnie było jednym z największych sukcesów w ich karierze. Pick em może być dla niektórych z Was nieco kontrowersyjny, w końcu nie wybrałem G dwa Esports ani Tyloo, nie powiem, podjąłem trochę ryzyka w przypadku Francuzów, oni pokazali się z dobrej strony na europejskim minorze, ale lepiej mieć rekina schowanego w kieszeni jak bagietkę i, e, <laughs> tego postanowiłem się trzymać. Winstrike, Avangar i Greyhound to składy, które ugrają według mnie max dwie gry. Myślę, że to i tak dla nich będzie bardzo dobry wynik. Następna faza, e, nie znajduje się obecnie w ich zasięgu. Więc tak wygląda mój pick em, jeżeli się z nim nie zgadzasz, albo zgadzasz się, ale byś wprowadził jakieś małe zmiany, to zapraszam do dyskusji w sekcji komentarzy. Z chęcią poczytam wasze opinie na ten temat, strzel kciuka pod filmem, by pomóc pozycjonować film, jeżeli przede wszystkim Ci się spodobał. My widzimy się już jutro albo pojutrze na newsach ze świata e-sportu. Trzymajcie się. Do zobaczenia.